Owszem, to właśnie dzięki wojsku możemy dzisiaj korzystać z wielu cudownych technologii. Jednak nie wszystko, co stworzyło wojsko, było aż tak udane, czy chociaż normalne. Dlatego też w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najdziwniejszych wojskowych wynalazków. A partnerem dzisiejszego odcinka jest World of Tanks, najpopularniejsza gra online z czołgami w roli głównej, która postawi Was w roli dowódcy ponad 600 maszyn wojennych z połowy XX wieku, w tym kilkunastu polskich, umożliwiając rywalizację z innymi graczami z całego świata, m.in. na tej mapie wzorowanej na prawdziwej polskiej wsi. A co najlepsze, nie dość, że gra jest całkowicie darmowa, to w opisie pod tym filmem mam dla Was link ze specjalnym kodem zaproszeniowym, dzięki któremu już na starcie otrzymacie ciężki czołg angielski Premium Excelsior, ćwierć miliona kredytów, 7 dni konta premium i 3 dodatkowe czołgi premium do przetestowania. Kod dostępny jest tylko dla nowych graczy. Jeszcze raz zapraszam, link w opisie, tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. Krummlauf to nazwa specjalnej nakładki na karabin MP44, która pozwalała Niemcom w czasie II wojny światowej strzelać do wroga zza rogu. Jak możecie się domyślić, żywotność takiej lufy nie powalała. Za jej pomocą możliwe było wystrzelenie zaledwie kilkudziesięciu serii. Co więcej, same kule nie wytrzymywały i często wylatywały z lufy roztrzaskane jak ze strzelby. Numer 9. Gołębie spadochroniarze to z kolei wynalazek Brytyjczyków. Małe zasrańce zrzucane były na okupowane terytoria z prośbą do lokalnych mieszkańców o zapisywanie pozycji wroga, a następnie przyczepienie ich do ptaka i wypuszczenie go, aby wrócił z wiadomością. Numer 8. Jednym z najdziwniejszych pomysłów z czasów II wojny światowej bez wątpienia było wykorzystanie jako lotniskowców olbrzymich gór lodowych. Wystarczyło doczepić silnik. Dodatkowo, aby wzmocnić okręt i uodpornić przed topnieniem, wodę miano mieszać z trocinami, a nawet z prasowanymi gazetami. Tego typu mieszanka miała zapewniać wytrzymałość porównywalną do zbrojonego betonu. Numer 7. Wodny welocyped to przedziwne urządzenie przypominające statyw służące do chodzenia po wodzie. Dzięki niemu żołnierze w XIX wieku mogli zakradać się do wroga, nawet jeśli ten czaił się przy brzegu i jedyne, czego się spodziewał, to ataku lądowego. Numer 6. Podczas I wojny światowej francuska armia, aby zmylić, a jednocześnie namierzyć niemieckich snajperów, używała sztucznych głów z masy papierowej, które wystawiała z okopów. Dla swoich snajperów natomiast z masy papierowej rzeźbiła martwe konie, do których strzelcy wyborowi mogli się schować, nie wzbudzając wśród Niemców najmniejszych podejrzeń. Numer 5. Tak zwana bomba nietoperzowa to ostatecznie niewprowadzona do użycia amerykańska broń, mająca na ogromną skalę niszczyć japońskie miasta w czasie II wojny światowej. Po zrzuceniu bomby z jej komór wylatywały nietoperze z doczepionymi bombami z detonatorem czasowym. Bomba nietoperzowa miała być równie skuteczna co bomba atomowa, jednak przy znacznie mniejszych stratach w ludziach. Numer 4. Inny szalony lotniskowiec Miał mieć miejsce na sterowcu, czyli generalnie bardzo dużym balonie. Koncept z 1934 zakładał, że sterowiec taki miałby być zasilany energią słoneczną dzięki zainstalowanym praktycznie na całym lądowisku panelach solarnych. Numer 3. Tak zwany Motor Scout to prawdopodobnie pierwszy na świecie uzbrojony rower czterokołowy o napędzie spalinowym. Nie zdziwiłbym się, gdyby też ostatni. Wybudowany w 1898 roku kwadrycykl wyposażony był w karabin maszynowy montowany na kierownicy oraz tarczę ochronną. Numer 2. Z czym kojarzy wam się psia mina? Z psią kupą na trawniku, w którą łatwo wdepnąć? Nazwa ta ma więcej wspólnego z prawdziwymi minami niż się wam wydaje, bo właśnie tak w czasie II wojny światowej nazywano specjalnie wyszkolone psy, mające wbiegać pod czołgi wroga, a następnie detonować razem z sobą przymocowane do nich materiały wybuchowe. Numer 1. Czołg Nietoperz to nietypowy rosyjski pojazd opancerzony z 1915 roku, którego budowa znacznie odbiegała od współczesnych czołgów. Wóz nie poruszał się przy pomocy gąsienic, ale oparty był na trójkątnym podwoziu, składał się z dwóch kół o średnicy aż 9 metrów oraz jednego o średnicy 1,5 metra. Wieża z działami i karabinami maszynowymi znajdowała się prawie 5 metrów nad ziemią. Okej, i tym centem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!